Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kamil, a przed wami druga już moja recenzja serii Bionicle. Pierwsza związana z magazynem. Cóż by powiedzieć. Z czasem, gdy miałem, że powiem, taki kryzys w zbieraniu Lego, to sporo różnego rodzaju numerów nie wpadło w moje ręce. W dużej mierze właśnie magazyn Bionicle był związany z tym, ponieważ, <laughs> cóż, niezbyt miałem kasę na wszystko. Później nadrobiłem to i takie numery jak na przykład Buko czy Jay. I w końcu wpadły w ręce. Niestety ten się jakoś nie dostał. Ostatnio planowałem, żeby to nadrobić, ale jakoś nie byłem pewien. Dopiero impuls w postaci polybaga Bionicle, który dostał się w moje ręce dzięki miłemu akcentowi sprzedawcy, że powiem, do tego zmotywował. Niestety nie udało mi się odnaleźć pierwszego numeru. Będę jeszcze szukał, pewnie znajdę. Póki co pokażę wam co nieco o drugim. Tak oto wygląda gazetka. Już kiedy poczułem ten zapach farby drukarskiej, tu już się, że tak powiem, tak <laughs> podjarałem. Dzisiaj mam tutaj krzykliwe różne barwy, jakieś takie pięć komiksów, kurczę. No ja to też pozytywnie. Widać tutaj też pewne zmiany w układzie. Zastanawiałem się, kto jest wydawcą. Niestety nie, nie znalazłem odpowiedzi. Cena dwanaście złotych. Dalej mamy zapowiedź <laughs> Nexo Knights z lawową amunicją. Płomienny nietoperz, jak to dawno było. O, fajnie, już tutaj mamy instrukcję do Ekimu. Wstęp. Komiks. Hmm, no cóż, jest może kreska sprzed jakby, sprzed reformy, ale nadal ciekawie, ponieważ pierwszy raz widzę komiks Bionicle, no dobra, <laughs> może z wyjątkiem tego w mojej instrukcji, więc fajnie będzie przeczytać dodatkowo, taki na przykład Ninjago, to ja czy Nexo, to ja muszę jeszcze nadrobić poprzednie komiksy, a tutaj nie będę musiał. O, trochę komiks w innym stylu. Zagadki jak zwykle. No i zresztą Bionicle to jest czy serią, która dużo ma rolę w komiksach, bo w ogóle cała historia Bionicle to są komiksy. Jeśli chodzi o Lego. Cóż, nie powiem, jest to chyba pierwszy magazyn Bionicle, jaki widzę. Podejrzewam, że dla fanów to będzie szał. No, szał jest zdecydowanie, jeszcze te takie <laughs> tła fajne. Wiecie, to sporo tych komiksów. Mi się wydaje, że tutaj komiksy jakąś wielką rolę grają, bo zazwyczaj było więc na przykład takich danych jakichś. O, ile tego jest! Ło, ale super! Konkurs es em esowy, niestety nie wezmę w nim udziału. O, to nieźle. Twórca masek. Co jak co, ale nie widziałem jeszcze, żeby łączyli jakby tu systemowe z dodatkami, pokazywać jak to można wczepić. Wielki plusik naprawdę, widać, że to T L G w tym masz palce, a nie, że tylko Media Service Zawada, czy co tu jest, jakby <laughs> pyta o dodatek.
Dalej, nie, numeru nie ma, ponieważ następnego, ponieważ seria Bionicle znowu została zamknięta, tylko dwa numery pozostały. No ale to wina tego, że tak powiem, że seria jest zamykana. Mamy tutaj za to reklamę Nowego Ninja, którego wam już recenzowałem, a także drugą część trylogii Mroczna Wyspa, którą mam, także inne części posiadam. Powiem tak, ogólnie szał jest. W tym, no zdecydowanie jest coś, że tak powiem. Jest to trochę inne od innych magazynów, nie wiem naprawdę. Być może też nowej serii, być może układu jakby graficznego, być może tego, że komik-, komiks przeważa, ale naprawdę coś w tym ciekawego jest. Następny jest takie oto, taki oto plakat z maską na wycięcie. O, Ekimu. Jeszcze tutaj jest. Zapakowany jest nasz dodatek w polybag, taki sztwu foilpack typowy. Jeszcze w starym, że powiem, opakowaniu, kiedy to było sklejane tutaj. Oto części, z jakich się składa Sokół Ekimu i już od razu widzę tutaj ciekawą rzecz. Rozumiem, iż nie zagłębiłem się jakoś w fabułę drugiej generacji Bionicli, w przeciwieństwie do pierwszej. Ale cóż, są tu elementy zarówno typowo bioniklowe, typowo systemowe, jak i typowo, typowo technikowe, więc każda, każda, tak powiem, kategoria fanów Lego coś tu znajdzie dla siebie. Naprawdę. <laughs> Prawdziwy, że tak powiem, multitypizm, czy jakby to nazwać. Oto i nasz Sokół w całej okazałości. Trochę tam miałem problemów z budową jego. No cóż, dawno, że tak powiem, nie grzebałem w Lego Technica, a w nim jest tak, że jak co schrzanić w środku budowy, to musisz to wszystko przymontowywać później. Także instrukcja jest mocno uproszczona, że tak powiem, tak jak kiedyś było dawno w Lego. Teraz którzy narzekają, że jest za bardzo rozciągliwa i tak dalej. No i powiem tak. No do instrukcji nawet mam pewną teorię, dlaczego tak jest. Ale o niej opowiem może kiedy indziej. Cóż, i mimo iż trochę konstruowanie tego było toporne, to dzięki temu konstrukcja jest mocno wytrzymała. Powiem tak, w młodości bardzo mnie interesowały takie małe zestawy Bionicle, takie polybagi, gdzie na przykład można było zrobić Matoran, były podobno takie polybagi w McDonaldzie. No i jestem teraz strasznie ucieszony, że coś podobnego teraz jest na rynku, przynajmniej na razie. Właśnie bardziej interesuje pierwszy numer. Sam Sokół, powiem tak, jest większy niż myślałem. No i Sokół jak Sokół, naprawdę <laughs> niezły ten Sokół. Na pewno da się go wykorzystać w jakichś innych jakichś mocach Lego związanych nie z Bionicle, ponieważ jest bardzo uniwersalny, do tego dochodzą pewne elementy o ciekawych zastosowaniach.
Rdzeń technikowy, głowa klockowa, a wierzch skrzydła. To są elementy typowo bioniklowe, takie, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Mam tutaj już tu wyraźnie, iż te elementy technikowe to jest takie brakujące ogniwo pomiędzy Bionicle a elementami typu system. Cóż powiedzieć, nawet trudno mi jest tu coś powiedzieć, więc, ponieważ jest to całość jako taka perfekcyjna. Na przykład fajnie, że mam w których rękach taką konstrukcję, bo to jest trochę nietypowe, że tak powiem. Mamy tu także pewnego rodzaju zaczepnik, który to można wykorzystać, żeby nasz ptak usiadł na ramieniu twórcy masek. Niestety nie dam zbytnio rady póki co tak zrobić. Mogę was to pokazać, jak teraz nasz sokół prezentuje się tuż przy pająku. Dobro, zło, walka. Hmm, chwila. Ta kolorystyka, czy wy też wiecie to samo co ja? Tak dobrze myślicie. Skojarzenie? Ależ jasna. Sokoły z Chimy. No, no, <laughs> jak to, że nie ma skojarzenia, szczególnie jeśli mówię tutaj o takich dużych sokołach, jak chociażby pojazdy. Reasumując, całkiem ciekawa gazetka, dotycząca serii oraz przepiękny model. Cóż, naprawdę nie miałbym tutaj jak to podsumować <laughs> choćby jednym słowem. Nawet jeśli ktoś nic nie przypada dla to, za tą serią, to tak znajdzie tu sporo dla siebie i technikowcy. No i ogólnie jest tu sporo ciekawych elementów. Powiem to wam tak. Jeśli chociaż trochę w jakiś sposób yy, was, yy, się pasjonujecie serią Bionicle, to z pewnością będzie dla was kompletny must have. Trzymajcie się. Cześć!